Siema, z tej strony Mixek, Mixek i witam was w kolejnym filmie z mojego kanału. I dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy i moim celem na tą areneczkę jest zbudowanie bazy pod moją wyspą. Nie wiem, czy ten cel zostanie zrealizowany, nie wiem też, czy mój teammate mi na to też pozwoli. Ale tu mamy taką jedną wodę. To nie jest idealna mapa do tego, ja to wiem, widzowie. Tylko że no musimy najpierw do sąsiada lecieć, wiecie. Zawsze do sąsiada bardzo chętnie polecimy. Co jest? Sąsiad pewnie już się uzbroił na nas. A kto jest naszym sąsiadem? Red. No i mówiłem, że się uzbroił, widzowie. Jedyne, co jest najgorsze na tym serwerze, to jest to, że są lekkie lagi. Jeżeli wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba. A, no, im więcej subów, tym więcej filmików się pojawi. Mam też pewien bardzo fajny pomysł, ale to na zrobienie to na przykład dziesięć akcji, no wiecie, roku. Ale tylko nie dziwcie się, że będzie z Misiek Minecraft, bo no, zrobiłem jedną taką najlepszą z najlepszych akcji i ona była dosłownie najlepsza. Nie, nie, nie było lepszej, nie było. O, ale słabo mam. Chyba oni mają słabo. Dobra. No i teraz ja mam słabo. Co go klepiesz? Dzięki. No i G G z takimi. No to widzicie, jak ja to robię. Jeżeli macie ulubiony ser-, serial, napiszcie go w komentarzu, a jakiś, nie wiem, ciekawy, jeżeli traficie mój ulubiony, szczerze na Netflixie, no to dostaniecie serce, ale tylko pierwsza osoba.
No więc teraz trzeba drewienko i chyba endstone. Czekajcie, widzowie, o. No drewienko i endstone byśmy dali. Dzięki. Ale zdziwiony będzie. Widzowie, wy tak nie róbcie, nie bądźcie tacy jak Misiek. Dobra, widzowie. No, ci rzuci jednak to. No i niestety przegraliśmy, ale jeżeli się wam spodoba filmik, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się za niedługo. Pa!